Benny, Benny. Ej, chwilę tu jeszcze, potrzeba bracie, ziomal mi dzwoni, dawaj po bacie, stary, no i jestem, leżę na chacie, ej. Chwilę tu jeszcze, potrzeba bracie, nie ma was obok, co wy mi dacie, szkoda was trochę, swagu nie macie, ej, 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 ej. Trzeba się śpieszyć, ja szybko znikam, ej, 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 ej. Zesy jak Lakers w NBA pikach, ej, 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 ej. Jestem jak gołcik, daję klika, ej, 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 ej. Zasypiam luźno, leżę na plikach.
Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas.
Ha, ha, chwilę mi daj, myślisz, że ziomek, nie ma tu szans. Ha, ha, wiem, jak w to grać, jak idzie gorzej, potrzeba staw. Ha, ha, szybka gotówka, jestem ziom, jak Matty Cash. Ha, ha, chwilę nie ma, spokój, mordo, jeszcze jest czas. Ej, mordo bez pingu, zero, jakby to był LAN, ej. Chwilę mnie nie ma, to już odpierdala wam, ej. Jesteś spóźniony, mordo, luz, wszystko jest fine, ej. Hajsu jest wiele, stawiam go, układam stack.
Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas.
Ja. Wszystko, co robię, to z bratem na ficie. Zawsze już, mordo, leżę na kwicie. Kurwy w moshpicie, chodzę po bicie. Trzeba się ruszyć, takie to życie. Jestem jak Kazik, król odnowiciel. Piszę na matmie, piszę w zeszycie. Stoję na stole, jestem jak DJ. Leżę już dobę, jestem na szczycie.
Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas. Chwila, jeszcze czas.